Tutaj Ania. Dzisiaj na specjalne życzenie Halinki i Joli e, nagrywam ćwiczenia, właściwie trzy bardzo proste ćwiczenia z piłeczką lacrosse. Można oczywiście zrobić też tak, żeby wykorzystać albo piłkę golfową, albo piłkę tenisową, ale to na początku jest ok, natomiast taka piłka lacrosse jest najlepsza. I co ja z nią robię? Są to trzy mega proste ćwiczenia, które robię po to, żeby rozluźnić mięśnie pośladków, odcinka lędźwiowego i trzecie ćwiczenie to są bok biodra właściwie, po to, żeby pozbyć się właśnie przede wszystkim bólu od dolnego odcinka kręgosłupa. Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest to, że kładziemy się na macie i zaczynamy od masowania jednego pośladka. Później przechodzimy na drugi. Jak najgłębiej rozluźniamy mięsień. Wykonujemy ruch w prawo i w lewo. Oczywiście w najbardziej bolącym miejscu przytrzymujemy i staramy się rozluźnić mięsień. Jak jest troszkę lżej, przechodzimy dalej. Chociaż trzydzieści sekund na jedną ze stron. Natomiast w praktyce najlepiej jest robić około dwie minuty. Tak, żeby mieć naprawdę fajne efekty od razu. Dwie minuty na każdą ze stron, każdą z partii. Dobra. I tutaj taki złoty trik. Ja teraz nagrywam, natomiast później będziesz, będzie najlepiej sobie włączyć timer i dwie minutki ustawić i później od razu ponowić i przejść do kolejnej partii. Teraz już przechodzimy do odcinka lędźwiowego i tutaj nad kością krzyżową masujemy e, mięśnie i też staramy się przejść od środka, nie najeżdżając na kręgosłup, nie jeżdżąc też za bardzo po kości krzyżowej, czyli mięśnie i całe przyczepy.
Po dwóch minutkach przechodzimy na drugą stronę. Ok. I już ostatnie miejsca, czyli teraz na zakończeniu kości udowej, wgłębienie w biodrze. O. Miejsce, które jest dosyć niewygodne, dla mnie najbardziej bolący punkt. I przejeżdżamy sobie najpierw, wynajdujemy to miejsce, później bioderka od przodu do tyłu. Odrobinkę góra, dół. Przejeżdżamy też na boki. Utrzymujemy, jak jeszcze jest napięcie. I druga strona. I to tyle. Takie ćwiczenia, żeby były dobre i funkcjonalne, to warto jest je robić codziennie rano. Do tego jeszcze dobrze dobrane ćwiczenia rozciągające i oprócz tego wzmacniające naprawdę są w stanie zrobić cuda. Ja jeszcze w opisie tego filmu zostawię link do miejsca, gdzie kupiłam tą piłkę, czyli fitness shop kropka com kropka p l, i zostawię też kod zniżkowy, przy którym możesz dostać, dostać chyba pięć procent zniżki. To tyle, wszystkiego dobrego, hej!